Siemaneczko, ziomeczki. <clears throat> Dzisiaj sobie nagrywam, gram znowu na Bonsko. Ogarnąłem jakiś lepszy sprzęt do nagrywania, już pełna wersja. Kupiłem. I co? Gramy sobie na trybie Particle chyba, z tego co wiem. I co? Wam chyba tak większość trybów wam przedstawię. To co? Lecimy. Walka już się rozpoczyna. Więc pijemy poty. I oby było dobrze. Oczywiście autoklikerek już odpalony. Jakie ja mam lagi. Chwilę, muszę się oswoić chyba. Dawno nie grałem w Minecrafta. Chyba mi FPS-y podskakują jakoś. Dobra. Oj. Jakie lagi, o co chodzi? Nie wiem. Dobra, na razie chyba dobrze mi idzie, ale mam straszne lagi. Dobrze, żeby nie było, na potem nie jestem zbyt dobry. Chcę wam mniej więcej wszystkie pokazać tryby. Oj. Nie, te lagi to mnie wkurzają. Chwilę sobie wezmę poty. Wypiję sobie speeda chwilę. Typia, zaraz do ciebie przyjdę, idę. Walka zacięta, ja mam dużo lagów. Jestem Steve'em.
No, zdałem. To co, widzimy się na następnej ręce. Gram już na następnej ręce. Oj, no. Jestem free killem, dobra. Na następnej ręce się widzimy. Następna ręka już jest. Slot zapasowy. O, Polska koksy, nie lubię tego trybu. Ale dobra. Dla widzów zrobię wszystko. Ja nie wiem, co ten typ zjadł nawet, ale chyba refa. Znaczy chyba koksa. Ja se zjem refa. Więc nalajcie. Może nie będę ryzykował tak bardzo i zjem se koksa. No. Daj. Ten gość ciągle coś żre, ja nie wiem, o co chodzi. Chyba zjadł już drugiego koksa. No, jak gościu zjadł już drugiego koksa. Nie, albo refa, nie. Refa chyba. Oj, gościu, bania padła. Gościu jakaś za dobrze się nie klepie, ale jest szacunek. Te partyklesy tak od tego makro 1 MS lecą. Gościu zjadł wszystkie refy i chyba wszystkie koksy. Ale tak nie jestem pewien. Bo jak został mu jeszcze koks, to mam trochę przerąbane. Bo ja już koksów niestety nie mam. Ozdadam. Shit. O, nice. Dobra, kolejna ręka. Od razu mówię, wszystkich trybów nie zrobimy dzisiaj. Te lepsze takie. Oj, gościu chyba chce się klepać.
No, widać. <clears throat> Tak, ci, którzy wyzwają, tak kończą. Kolejna arena. To jeszcze na Archer Mod się poklepiemy. O, dodali w końcu łuki. No to co, lecimy. Dobra, nice. Dobra. Tak sądzę, że to wszystko w tym odcinku. Jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz. Jeżeli jesteś nowy, zostaw suba. No i co? Dzięki. Z góry dzięki, jeżeli dasz lajka i w ogóle wszystko. To co? Eluwa mordo.